A łącznie aż 17 pereł udało mi się tutaj zdobyć. Nie chce mi się tu już więcej być. Ja tu już szybko nie wrócę. Może w jakiejś innej serii, ale teraz to już nie. Odporność na ogień. Czas się szykować już powoli na wyprawę. Tutaj może jeszcze w sumie jak będzie, zaszaleję i sobie zrobię jeszcze na szybko potki regeneracji. Bo leczenia nie mamy nawet z czego zrobić. Czy no, arbuza to może jeszcze bym gdzieś tam dorwał chyba. Tak, arbuza bym miał, tylko no gorzej ze złotem. To trzeba ozłocić znowu. Ja już tam nie chcę wracać. Literalnie mi się nie chce. Także... Maska na 45 sekund, więc ta wioska trochę zyskała dzięki mnie. No wiadomo, najpierw dostał najazd, więc no... To nie był zysk. Nie ukrywam, ale potem mi się wydaje, że raczej wszystko było na plus. Okej. No dobra, bo to trochę z handlu, trochę z tego, z tamtego. Strzał trochę. Nożyc. Wiele pięknych rzeczy, które mi są niepotrzebne w kresie. No, regeneracja dwójka mi się akurat przyda w kresie. Potrzebuję. Nie wiem, czy tutaj seed nie jest zapisany gdzieś na tych współrzędnych, ale jak będziecie chcieli, to wam go podeślę.
Dobra. Bierzemy psy i uciekamy stąd. Alaje chyba zostały już w neterze. I w sumie niech tam siedzą. Bo mi są tak potrzebne w tej chwili. Tak, ja zrobię w ten sposób, żeby te oczy kresu przypadku. Jak to wygląda? Chcesz mi powiedzieć, że no tam gdzieś jest? Dodatka przesada już jest, no ale dobra. A może powinienem iść, bo one za jakiś czas mają szansę pęknąć. A jak mi ich pęknie za dużo, no to będzie niefajnie. Czasami poszukiwanie twierdzy trwa latami. Tymi w grze, nie? A czasami można szybko wszystko spotkać. Więc zaraz rzucę kolejną, tylko trochę się boję, że one będą pękać. A dużo ich nie mam. Rzadko też się zdarza w sumie portal, który ma wszystkie te, jak to się nazywa? Wszystkie ramki puste. Ale może taki się akurat zdarzy, ktoś oszczędzał. Już myślałem, że w dół. I w tamtym kierunku. A w sumie w idealnym momencie wyruszyliśmy na tę przygodę, bo no, jest środek dnia. Tylko no, mogłem sobie zrobić w sumie potkę na szybkość, ale już. W lesie to ja nie wiem, czy ja chcę rzucać tam. Nie wiem, czy ona pękła, czy nie, ale mam nadzieję, że nie.
O, jest. Ale dobra, w tamtym kierunku no to jedziemy cały czas. Różne rzeczy tu widzę. Jagody. Dobra, dobra, dobra. Teraz w tych lasach to niedobrze jest wypuszczać te perły. Bo znaleźć się to jest potem naprawdę ciekawa przygoda. Dalej tam. No przynajmniej na wodzie to. No i niestety pękła. Tam tę stronę trzeba płynąć. Dobra. Oj, psy się chyba nie tepają. W wodzie, więc niestety musimy je pożegnać. Mamy dużo ważniejszą misję. Jakiś smok. W tamtym kierunku. A tam są lodowce. Żeby to się nie okazało, że to jest jakaś ukryta baza. <laughs> Ktoś tam już tam je czeka. Może, może. W tym zimnym i niezbyt przystępnym miejscu. Biegun północny. Aha, i niedźwiedzie, super. To, że one będą agresywne, to ja wiem. Odporność na ogień wyekwipowaną, super.
Takie połączenie pustyni z... Takie połączenie pustyni z lodowcem, no. Ktoś miał fantazję. O, ale jak to wygląda w ogóle. Czy wy to widzicie? O, zawróciła. A będziemy mieli z czego zrobić następne? Ale już nie będzie alchemii w takim razie. No, mówi się trudno. Ono chyba naprawdę będzie... No to już jest pech. Czyli tu się będziemy musieli kopać. I powinniśmy coś znaleźć. Zdałem sobie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy, o której nie pamiętałem. Ja nie mam węgla. Będzie ciemno. Na jakim my jesteśmy poziomie mniej więcej? O, kilof nam zaraz padnie. O, w sumie szkoda, że go nie zenchantowałem, ale... Sobie przepuszczę.
W tamtym kierunku. No niestety chyba nie ma takiego dropu, jakiego bym chciał, ale... A, bo ten ząbek się przemienił, to stąd ten dźwięk, dobra. O. Jest i oko. Byłoby świetnie, jakbym sobie zrobił trochę węgla. A jedną z lepszych metod jest po prostu go wypalić. W takich sytuacjach. No. Te dwie kłody sobie zostawię, tak. Na wszelki. Chociaż wydaje się, że chyba wszystko powinienem mieć. Choćby na patyki. <laughs> Dobra, żelaza nie potrzebuję. Czy żelazo to się jeszcze może przyda, tylko już w kresie.